Dzień dobry. Widzieliśmy się wczoraj, widzimy się i dzisiaj. Farming Simulator 2017. Razem dzisiaj ze mną Sobon.
Dzień dobry.
Chłopaki na odsłuchu, czyli Kaczor.
Dzień dobry.
Nie ma kaczora. Nie jest.
Jak nie ma?
Kaczor, Szpajki, Krzychoby Śląska, którego cicho, cicho,
Cześć. Ale Krzychu jest na wyciszeniu.
Dzień dobry!
ale są chłopaki. Jak widzicie, na pełnej orka dzisiaj, orka nowej rzeczy, jaką jest, jakby nie patrzeć, rzodkiewka oleista.
Rzodkiewka. Rzodkiewka.
Rzodkiewka oleista, mod orki już w farmingu jest dodany. Ludziska, gramy z modem orki, czyli mod orki nie jest może stworzony na maksa, zajebiście i w ogóle, ale motorki jest, takie motorki, jaki powinien być. Fajnie się gra i oramy dzisiaj tak z Sobonem nieco inaczej tą rzodkiewkę oleistą jako poplon na tym polu.
No chyba nie przedplon.
Może być i przedplon, niektórzy też tak mówią. I mam nadzieję, że wszystko dobrze słychać, widać i w ogóle będzie gitara, siema.
I czuć.
No, obiad mój czuć, bardzo ładnie pachnie. Zrobiony w 15 minut przywieziony, no nie? 15 minut temu zamówiłem. To może 20.
Zamrażarki.
Tak więc bogato, no nie?
No bogato, na bogatości.
Dobra, fajnie. Czego przy środek przyjechałeś?
No przecinam se.
Aha. No dobra. To jak ja...
To jest sobą, tego nie ogarniesz.
To najpierw do środka oramy, a potem po zewnętrzny?
Potem od środka.
Mhm. No jak od środka potem?
Obejrzysz.
Nie widziałem, że się tak orało, ale dobra.
Ja też nie.
No ty ten spajki dużo nie widziałeś w życiu.
Ty, Spajki, tyś tam w ogóle nic nie widział.
No.
Nie obrażaj koledzy.
No i kochani, rzecz następująca. Jak widzicie, rzodkiew oleista. Pierwszy raz spotykam się z taką w ogóle czymś takim jako poplon. Słyszałem, że na poplon się wykę sieje, słyszałem, że się sieje na poplon gorczycę, co jest największą głupotą. Słyszałem, że się sieje... Nie wiem, co się jeszcze sieje na poplon.
Nie wiem.
No, groch się sieje na poplon. Słyszałem.
Dużo rzeczy się sieje, o.
No, dużo rzeczy się sieje na poplon, ale o rzodkiewce oleistej nie słyszałem, tak więc mogę powiedzieć, że to mój pierwszy raz.
Rozdziewiczenie.
Rozdziewiczenie rzodkiewki oleistej, ale zaraz znowu roszczenia jakieś przyjdą i
O, o treści pornograficznej.
Niepełnoletnia.
o treści pornografia dziecięca.
<laughs>
Właśnie, <clears throat> ta gorczyc jest pełnoletnia?
Słucham?
Nie, czekaj, co wy to robicie?
Rzodkiew
Rzodkiewka.
A, rzodkiew.
oleista.
Rzodkiew.
Jest pełnoletnia?
Nie jest pełnoletnia, ma 16 lat i może być zaorana.
A, chyba że tak.
Też mam 16 lat.
Prokurator nie grozi. Fuck yeah.
Ale żeś tu lufciasty trzasnął krzywo, no.
No bo ściągnęło mnie.
A ja mam 16 lat.
A, i nie wiem, czy ludziska widzieliście, ale zobaczcie, jak spod kół leci sobie tutaj.
Płotko.
Takie błotko. Takie triki mamy. Właśnie to, co zostało stworzone teraz przez stronę moderską farminga główną, czyli te mody, które można pobierać automatycznie z gry, to właśnie są bardzo fajne. Bardzo fajna sprawa, trzeba przyznać. Lecimy ostro z chłopakami z tym i no naprawdę na pełnej jest. Jest na pełnej.
Też muszę sobie pobrać.
Tak więc...
Ciekawe, czy kiedyś 60 wydadzą.
Nie.
<laughs>
Oryginalnie nie, na pewno oryginalnie nie wydadzą ci.
No wiem, no tak się tylko śmieję.
Bo to są nowe maszyny, takie porządne.
Prędzej myślę, że wydadzą, wiesz, moderzy, no nie? Bo tam już widziałem dużo takich ciekawych modów, no nie?
No.
No już ciapek już jest, nie?
Ale tylko przekonwertowany z 15.
Wszystkie na razie mody są przekonwertowane.
No a Kaci już napalony. O, już cudy wychodzą, już są, kurde, ja nie wiem, dawaj.
No.
No nie, nie wychodzą, są przekonwertowane, ale fajnie, że już...
Dawaj bizona, dawaj bizona i kosimy, dawaj bizona i kosimy.
No.
Fajnie, że już są, nie?
Na takim polu na przykład 27, 28, 5.
Ej, wjedzie na sosnówkę i będzie kuźwa kosił tym bizonem.
No chłopie, żebyś wiedział.
To jest kaczor. To jest kaczor.
Tego nie ogarniesz. A, no i też mamy z sobą ten nowy pług Stanforda, jeśli nie mylę.
Ja mam Kvernelanda.
Ale to ten Kvernelanda masz jeszcze jakby z 15, no nie? Z 15 z dodatku Gold.
Ale my go z trzynastki przywieźli, nowemu skiba dokręcili.
Ta?
A.
Możliwe. Możliwe, nie wiem.
Dospawali mu.
Tam oni spawać nie umieją, oni w dupie byli, gówno widzieli.
Kamil Team przyszedł.
Tak?
Tak.
Co to?
Pozdrów go.
Nie wiem.
Pozdrawiamy Kamil Team.
Ogólnie na centrum jest.
To na centrum się nie liczy. Miałem, że na kanał tu przyszedł.
Nie przyszło mi nic.
Nie dostałeś polka?
Nie.
W ogóle adminem nie jesteś. Masz rangę jeszcze niższą od tego JS-a.
Mhm. Ale mądry.
JSB ma.
JSB.
No. Junior Serving Band.
Ty, ale tak się świetnie ora i nie wiem, czego ja się tak przekrzywiam na bok, no nie?
Ja też tak głowa przegląda zawsze.
Ja też tak kuźle jadę i tak... Tak dziwnie. No i kochani...
A ja rozwożę gnój.
No. No i kochani, ten odcinek macie w niedzielę, tak więc już wiecie, że na pewno sobie będziemy tak kombinować. W poniedziałek górale dostaniecie, bo dzisiaj no niestety, ale się nie wyrobię z góralami. A jutro będę miał cały dzień, będę akurat odpoczywał, to sobie włączę renderowanie, pojadę na cmentarze i będę mógł...
Jutro już?
No, <laughs> kuźwa, muszę zacząć, ja nie mam kuźwa dwóch cmentarzy.
No ja też miałem dwóch, ale pewnie pojedziemy.
Ten jak tam tyci.
Nie wiem.
A ja wiesz, ja sam jadę i wiesz, nie muszę na nikogo liczyć, a jadę tak naprawdę, wiesz, na drugi koniec jakby tam na wieś jadę też, jadę tam potem na Wołyń jadę, do Parczewa, to wiesz, to akurat trochę mi zajmie, a nie będzie takich też korków, no nie?
No. No. Bo we wtorek będzie masakra.
Na Wołyń
No właśnie.
Kurde, to
jedziesz?
Tak.
daleko ty.
Dobry film ci powiem.
<laughs> Dzięki.
No, też oglądałem.
Na Wołyń jadę, bo stamtąd rodzina mojej babci i dziadka z Lublina pochodzą, no nie? I tam ja
Bardzo dobry film.
No, nawet.
pojadę, bo nikt inny nie pojedzie, a wiesz, ja akurat tam z babcią byłem w tamtym roku, to mniej więcej kojarzę, gdzie to jest. Ta babcia też nie do babci ciągała, mówię, i tak z tą oponą, co dzisiaj mi... No, dzisiaj sytuacja następująca, ludziska, dzisiaj ktoś na parkingu samochodowym przebił mi oponę w samochodzie, no nie?
Jak spotkam tego chuja, co to zrobił, to go kurwa zajebie.
Jakiś widz pewnie.
No, przebił mi ktoś oponę i normalnie jaja jak berety. Ale mniejsza z tym, mówię, pojadę, mówię, tak, tej opony nie wiadomo, mówię, ktoś jeszcze pojedzie, no to tak lipa, no nie? Stanie się, dajmy na to, dostanę kapcia, no to ja już będę musiał sam czekać, a nie. No nie będzie ktoś ze mną czekał, no to po co to ma ktoś?
Ale przynajmniej babcia by ci...
Dostałeś teraz polka sobą?
Nie wiem, bo nie słyszę nic. Bo mi muzyka w farmingu gra, to może przez to nie słyszę.
Możliwe.
Później na centrum nie będzie chodził.
Będzie chodził, ja mu każę, przecież on jest tak jakby, wiesz, ja go tu specjalnie do was kazałem mu chodzić, no nie, bo on jest takim jakby, on sprzedaje właśnie to, co wy robicie, no nie, w razie czego to ja będę wiedział, żeby uciekać z tego TeamSpeaka.
A.
<laughs>
<laughs>
Tego mi czujnik gasnął.
No nie pisz!
To też się cieszymy.
Wiesz, to jest, on jest takim moim informatorem, wiesz. Rozumiesz? A więc jak będziecie na mnie tu przeklinać, ja się dowiem.
Fajnie. Lucy to taki trochę, ja go nie lubię. Wiecie.
No, jak ja dowiem się czegoś takiego, to od razu tylko będzie pół! Nie ma hopa.
Kuba na ryj.
Weźmie rozbieg z kilometra, kolanami na
I tak nie wiem.
Weź sobie Lufty na piątkę kliknij, lepiej idzie.
ryj.
Na piątkę?
Jo.
Nie mam piątki.
Na klawiaturze.
Nie mogę.
Co tam?
Nie mogę, bo mi prawa autorskie wyskoczą roszczenia.
Aj tam bajdurzy.
I duży.
Ej, ale najlepsze, no nie? On to by chciał, pierun chciałby, żeby mi tak orąbali z kasy i że mi kanał usunęli, no nie? Najlepiej by było.
No! Z sobą przecież on...
Bajki!
I pewnie jeszcze by ci później poszedł do Potasa, żeby ci kanał na YouTubie usunął, ten, tutaj usunęli.
Tak, dokładnie.
Bo już nie masz 1000 subskrypcji.
Tylko 10 tysięcy.
Prawie.
Ale jakby mu kanał usunęli.
Ja nie wiem, czy w ogóle wtedy można stworzyć następny kanał.
Ale miał.
Na innym mailu może tak.
Nie wiem. Nie wiem, nie miałem z tym problemu i mam nadzieję, że nigdy nie będę miał z tym problemu.
Ja też nie.
I potem Lufty Games 2.
<laughs> Lufty Games 2.
Lufty Games V2.
Lufty Games 2.
Potem zaś mu zablokują, to będzie V3, V4, V5, V6, V7, V8, V9.
Albo Lufty Gaming.
I V24.
V7.
Albo Luty Games.
Luty.
Luty Games. Czekaj, kto to ostatnio tak mówił?
No kaczy.
Ja miałem luty ustawione na TeamSpeaku.
No, Luty Games.
<laughs>
Ale weź sobie tak wyobraź, żeby my nie mówili lufty na lufty.
Muszę
Luty.
Lufty.
Luty!
Luty.
Luty, słuchaj, bo taki temat jest do nakręcenia, no nie?
<laughs>
<laughs> To w telefonie zmieniamy z lufty na luty.
Luty. Ja nawet numeru Luftiego nie mam już teraz. A miałem.
Kiedy to było dawno i nieprawda.
Ja mam do dziś.
Może mam jako Michał wpisany.
Ty, ale szybko nam to idzie ta orka, no nie?
No.
Jeszcze taka fajna pogoda jest, akurat taka.
19:26.
Tak fajnie to wygląda, taki zachód słońca, idealnie. Ja nie znam drugiej takiej jak ty. No i co dalej, kochani, jakie mamy dalsze plany? Na pewno we wtorek, na Wszystkich Świętych, będziemy mieli odcinek Sosnówki, to na pewno wam obiecuję.
Pam, pam, pararam, pam, pararam. Specjalny odcinek, tak, specjalny, specjal na 10 tysięcy.
Droga do Wielko... Nie no. Tak, i nowy sezon, który już tutaj z Sobonem żeśmy tutaj rozmyślili i nie tylko z Sobonem, ale też z Kaziem i z Mikiem żeśmy o tym rozmawiali. Tak więc no dosyć się będzie działo. Ale to wielka bomba, wielka bomba. Pierwszy raz coś takiego w ogóle na polskim farmingowym YouTubie.
YouTube.
I no albo będzie zajebiście, albo będzie chujowo, ale miejmy nadzieję, że będzie to pierwsze, no nie? Czyli będzie zajebiście, no.
Będzie grubo.
Ale mi tu coś teraz w radiu wyje.
O, to chyba ja.
Whitney Houston pewnie.
Oj.
Nie, Bruno Mars mi tu wyje.
Bruno Mars?
Bruno Mars.
Bruno z Mors. <laughs>
Bruno Sram.
Bruno z Mors.
Bruno z Mors. Ej, szkoda, że jakiś nie orasz tej rzodkiewki, no nie?
Bruno Sram. No.
No to, że takie zielone nie wychodzi. Tak jakby troszeczkę zielonego tak wychodziło z tego
Nie, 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 bo wiesz czemu nie wychodzi? My mamy bardzo dobre pługi, bardzo dobre firmy, no i dobrze kryją, dobrze kryją.
Tak, to jest farming.
A, no.
Jakbyś Unię Grudziądz zapiął, to by wychodziło zielone.
No.
Nie, jakbyś dużo, dużo jej dał, dałby się tak porządnie, to by nie wychodziło. Ja tak uważam, no nie, bo to trzeba jednak...
Brama!
Udaje mi się, że jak po ramę walisz, no nie? I ostro, kurna, z dużą prędkością, to nie będzie wychodziło ci zielone.
Mhm.
Bo to wiesz,
Nie no,
Nie, jak tak,
to
to kryje
no masz
przysypywa.
idealnie.
rację. Jak głęboko i jak masz jeszcze te, wiesz, masz jeszcze zamontowane to, co ci bardziej podkręca, nie?
Odkładnice bardziej te.
Odkładniki, no, odkładnie.
No, odkładniki. Odkładniki chyba, to tak się nazywa.
No.
Odkładnice.
Czy odkładnice, no. No to wtedy fajnie kryje.
No.
My mamy ścinacze, jeszcze mamy przed tym idą.
Jakieś.
Ale ścinacze macie na talerzach?
Nie, no, noże z kuchni biorą i...
<laughs> I kaczka jeździ, kuźwa, dwie ręce i buzię w ziemię i ogień na trzy pługi.
<laughs> Chłopie, ale idzie.
Wiesz, noże z kuchni, dwie rurki dospawane, na trytytkach montują te noże.
O. Na trytytka.
Dobra rzecz.
Wiesz, u mnie w robocie całej kuźwa hala jest zrobiona na trytkach.
No, można,
Ojej.
No
można.
Można? Można.
dach z hali jest zrobiony na trytkach, serio.
Można, można.
Ja dom wybudowałem na ślinie, więc też można.
Ej, no ale no nie kłamię, no serio wam mówię, że na trytkach normalnie, kuźwa, jak deski, wiesz, masz namiot, no nie? Namiot, stalowa konstrukcja i do tego chcieli to ocieplić, żeby to jako miejsce do pracy zrobić, no nie?
Mhm.
No.
No to deski do dachu przyczepili na trytki. Trytka do trytki, trytka do trytki i do dachu. I deska do dachu, i trytka do trytki, trytka do trytki i do dachu na trytki.
<laughs> Janusza budownictwa.
Ja pierdzielę.
I na to poszła wata, folia, no.
I trytytki.
I trytytki, i trytytki. A, i tym, i spinaczem strzelali, no nie?
Można? Można.
Tą folię, no nie? I trytytyty. No, a potem się pooberwała ta folia, no to wzięli, kupili kurwa deskę 5 metrów, weszli na górę wkręty, bum, bum, bum.
Hakerem. Trytytka i przypieli na trytytkę.
I poszedł, no nie?
Tak, muszę się wycofać, bo tu nic nie...
Ale mówię, takie Janusze budownictwa.
Janusze budownictwa.
I najlepsze tak. To co zawsze mówi taki Kuba, co z nim pracuje, no nie? Zawsze mówi tak. No, spierdolić jeden namiot, no to drugi raz już ich nie wezmę, ale wziąć ich do trzeciego, czwartego, piątego, szóstego. Jeszcze siódmy będą budować.
Ech.
No to jest głupota.
<laughs> I też na trytytki.
I też na trytytki. No
No, to się nazywa oszczędność materiału.
ale to tak samo zajebistego prezesa mamy, no nie?
No właśnie.
Prezes, wiesz, doszli do wniosku, że trzeba by w końcu było system wprowadzić, który będzie to wszystko ogarniał, że trzeba będzie latać, no nie? Nie będzie pomyłek, no nie? To prezes nie powiedział, każdy mówi mu, to stopniowo wprowadzimy i będzie dobrze, no nie? Stopniowo, powolutku, powolutku, no i to jakoś wejdzie. A on powiedział, chuja, to ma być teraz już! I w dupie on to ma być już teraz wprowadzone, ma to działać i chuj.
Wiesz co bym ci powiedział, o takich rzeczach to bym na odcinku nie mówił.
Ale takie są fakty.
Ale co jak to prezes obejrzy?
Nie obejrzy.
<laughs> Prezes w Warszawie siedzi, a poza tym prezes nie będzie wiedział, o jaką firmę chodzi.
Tu nagle Lufty przychodzi do roboty. Lufty, fajny odcinek.
Panie, pan, wylatujesz.
<laughs>
Dziękuję panu za naszą współpracę. Niestety jest pan niedobrym pracownikiem. Do widzenia.
Ale byś się zdziwił, nie?
Zwalniamy.
Przychodzi prezes do roboty. Fajny odcinek, Michał. A Lufty
<laughs>
Dzięki, dzięki, dzięki mordo. Mordo, tak dzięki.
A łapkę w górę dałeś?
Po pleckach bym poklepał. Dzięki mordo, dzięki.
A łapkę w górę dałeś?
No.
<laughs> Komentarz napisałeś?
Nie no, ale mówię, no takie są fakty, takie są realia życia w Polsce. Tak właśnie, pieniądz zarabia pieniądz.
No, tak jest.
Bierzesz to na raz, czy nie?
Nie, nie wezmę. Musi wjechać, a poczekaj na mnie. Ja zjeżdżam na dół do ciebie.
O nie.
Tak, serio. No i tak, w następnym odcinku już żeśmy tutaj wymyślili, że zrobimy taką większą akcję. Znaczy ja wymyśliłem, większa akcja będzie już topola. Topola energetyczna. Będziemy sadzić topolę energetyczną.
Już skończyć na dzisiaj to.
<laughs>
Uuu, tak na odcinku.
Pani mamo Spajkiego, proszę się nie denerwować.
Nie denerwować się, on tylko nagrywa YouTube z nami.
Jasne.
Szymon, mógłbyś skończyć na dzisiaj to.
Uspokój się, nie denerwuj mnie.
<laughs>
Spajki, nie spinaj dupy.
No.
Wziąłeś to na wszystko na raz, nie?
Nie wiem.
Nie, nie wziąłeś.
Nie.
Znaczy przepuszczasz.
Spoko, czekam. Przeciągnę jeszcze raz.
No, ja tu z drugiej strony jadę. No i kochani, co ja mogę wam powiedzieć? Mam nadzieję, że... Nie, że wam się podoba, nie? Myślę, że to już koniec, ale w tym momencie możesz zostawić łapkę w górę, pozytywną, napisać fajny komentarz, wesprzeć nas,
No i co? I co? I gdzie ci został rów na polu? I gdzie ci został rów?
No, to został. I tak, i kochani, w następnym odcinku, tak jak już mówiłem, będziemy sadzić to pole energetyczną,
Prawa to mam wiesz gdzie.
gdzie będziemy potem robili, tak jak słusznie jeden kolega w komentarzu Mikiego napisał, będziemy robić biomasę, tak, biomasa, która będzie w następnych odcinkach, ale najpierw tą biomasę będziemy chcieli przygotować, czyli przede wszystkim będziemy chcieli zasadzić tą biomasę, czyli to pole energetyczne, potem będziemy chcieli ją opryskać, no i dobra, potem będziemy chcieli ją opryskać przede wszystkim, a potem będziemy też ją zbierać razem z chłopakami.
5 minut, jeden przejazd.
Mam nadzieję, że z sobą też się dołączy, pewnie kaczur kaczorowaty też się może do nas dołączy.
Przecież on z Allokiem nagrywa, no halo.
Mam taką nadzieję.
A o mnie nie pamięta. No właśnie.
No nie zdążyłem jeszcze o tobie wymienić, no. Ale poza tym ty nie możesz.
Czemu?
Bo ty już to musisz na dziś kończyć.
No bo ty już musisz kończyć.
Ale dzisiaj jeszcze nie. Nie ja.
No i dobra.
I nie masz modów, kolego.
To zaraz pobiorę.
Spajki ma lepszy internet niż ty, Karsie, to się nie wypowiadaj, nie?
No właśnie.
No.
Ale ja mam wszystkie mody, więc ja nie muszę nic pobierać, halo.
Ja mam 3 minuty i mam ten mody.
Ale mu się to tak
A ja...
Ale dobra, kochani, właśnie taki jest plan na następny odcinek właśnie z Farminga 17.
pobierę.
I co więcej, będziemy...
16.
17.
16.
16 to ty masz w majtkach.
Skąd wiesz?
Minus chyba 16.
O,
Zaglądałeś? <laughs>
Chyba minus 16.
o, murzyny skaczą, o.
I dzisiaj przede wszystkim wiedzcie to, że my to nagrywamy w sobotę, czyli co robimy w sobotę? Pijemy o godzinę dłużej!
Pijemy.
Tak.
Szósty dzień tygodnia.
Sobon lata jak pochodnia.
One kurde jak pochodnia. Mam podnieść póki wyjechać z tego otóż pola?
Jedź, jedź, prosto! No co ty robisz? Ty gałganie, ty!
Weź go wyrzuć z serwera, ja zaraz mu tutaj bana na TeamSpeaku dam.
Ej, no dlaczego?
No mówiłeś jedź.
Co ty zrobiłeś? Mam. Nie, no popsuł cały odcinek. Nie.
Ej, powiem wam, że te ścieżki się strasznie bugują.
Jakie ścieżki? Ja to ich nie chcę, tych ścieżek, to mnie...
Ej, on popsuł.
Przecież ja to od razu wszystkie plony będę miał rozwalone.
To się wytnie.
Ja mam na normalnych kołach i mi się czasem robi, że tylko to, wiecie, że nie tylko koła są, ale też w ogóle tak jakby po całym ciągniku nie zostają ani ślady, ani nic, tylko jest no.
Jest zepsuta uprawa.
Tylko są trytytki.
Trytytki, tak. Na hali.
No, ale trytytki. Ale nie no, te ścieżki technologiczne na pewno nie będą nigdy dopracowane w 200%.
Tak.
Najlepiej ścieżki technologiczne wyglądają, kiedy wcześniej jak siejesz, to już jest zrobione, no nie?
No.
A nie, że jak przejeżdżasz opryskiwaczem, to dopiero ścieżki technologiczne się robią.
Cieszta się, że one w ogóle są.
No tak.
Dobrze, właśnie. Cieszta się, że one są i że motorki jest jaki jest, ale jest.
No.
Nie wiem, motorki jest, no co, dobry jest, no przechylo, przechylo, no.
No przechyla, tylko no delikatnie, to jest, tak nie widać tego na kołach bardzo bym powiedział.
O, i
Nie, jak to dobrze wierzysz, to macie mocno cię przechyli.
dobrze. To ja idę pobierać mody.
Traf se idealnie w bruzda i się przechyli jak
O proszę.
Ale fajnie, że wchodzę na ten Facebooka.
cholera.
A tam co?
Pornoski.
Nic.
Niezła dupa.
A tam sobon.
O kim mówisz?
O tobie.
Lufty!
To prawda akurat.
No.
Wiesz, ja tu mam fajną wajchę, którą pług podnosi.
Nie! Co ty robisz? Uspokój się.
No ty się uspokój.
Uspokój się, gałganie.
No ty się uspokój, gałganie.
Uspokój się, gałganie, ty.
Gałgan to ty.
Hamuluj. Hamuluj piętą.
<laughs> No patrz, już jestem tylko i podnoszę i odjeżdżam.
Dup, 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 dup.
<laughs> Co on robi?
Bajki.
No pobieram mody.
Ty, co on robi? Dup, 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 dup.
Dup, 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 dup.
Ej, a on tak siedzi na Facebooku, no nie? Znajomi.
Dup, dup, dup.
Dup, dup. I tego dziewczyny. Dup, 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 dup. <laughs> Dupiłbyś, nie dupiłbyś. Dupiłbyś, nie dupiłbyś.
A wy te pługi też wszystkie macie?
Tak.
No, wszystkie.
No raczej, że tak.
Wiedziałem, że ja tego za 3 godziny nie pobiorę.
No. Dużo nie waży, no za to fajnie.
To co ty internet masz jak skaczy?
Dobra, pobiorę za 15 minut.
Właśnie. Co ty masz internet od dostawcy, nie chcę mówić?
Ja pierdzielam, ile tych kart potwierałem.
Orange Polska?
Nie, dziękuję.
A to czego ty nie pobierasz tego w tym?
Kurde, już powiedział.
W farmingu?
Tak w farmingu.
No w farmingu!
No w farmingu pobierz modyfikację, no halo.
No właśnie.
Hello?
Ale się jest spajki głupi, nie?
Dzięki.
Jaki dzban, nie?
Spoko. <laughs>
Kaczor, ja mam internet normalny, mi to się szybciej od ciebie podbierze.
Ale kurde, ale czemu ty to chcesz pobierać na ten, jakichś tam stronach?
No, na oficjalnej, farmingowej.
No ale to sobie przez farminga pobier.
No bo o...
No halo.
No bo spajki to...
W farmingu sobie wejdź, modyfikacje i...
No bo spajki to szósty dzień tygodnia.
On już coś pił dziś, spajki to
No właśnie,
No na
już...
ja się kawę kupię.
pewno.
Ty już kończ to na dziś.
Ej, ale bardzo mi się podoba ten pług, co ja mam, no nie? Te talerze takie. To odkrajają tak.
Nie.
To tak nie jak kaczy, że trzymasz kurde ten.
Noże.
Trzymasz noże w ziemi, tylko akurat się kręci, no nie?
Noże?
Nie trzeba takiego kaczego tam mieć.
A widzisz, ja mam ładne przedpuszki i nie potrzebuję nic.
No, te właśnie przedpuszki.
Właśnie, to się przedpuszki po polsku nazywa, to co ten.
Ale to nie te przedpuszki, bo możesz mieć odkładnicę na górze pługa. Na górze odkładni.
No tak, no mam, no odkładnicę na górze mam i jeszcze mam, co ci ścina ci ziemię przed skibą i ci czyści ci, wiesz, tak jakby ten...
No to ta, no to czyli ty, no to ty tam trzy noże, jeden buzia,
Noże kuchenne.
Trzy noże.
buzia, dwie ręce i ogień.
Do ciapka trzy noże, proszę cię.
No to dwie ręce, no i dwa noże
Kaczka.
Już ciapek już se ledwo co z dwoma radzi, a co dopiero z trzema.
i...
Nie, ledwo co, bo sobie radzi bardzo dobrze z skibami.
Tak, z jedną chyba.
Tak, bardzo dobrze. Jeszcze w szczególności na głęboko porama, nie?
Ja widziałem jak Ciapek z czterema se radzi, no to wiesz. No tylko, że no orali
<laughs>
Podorywkowymi tak.
na 10 centymetrów, no ale orali, no.
No.
Kaczor ma taką, że nie chodzi mu podnośnik, to mi się takim sznurkiem pociąga.
Nie, ale chłopie, podnośnik, podnośnik.
<laughs> Ej, ale wiecie coś najlepsze? Spajki tutaj żarcik zaleciał żarcikiem, nikt się nie śmieje.
O, ja się będę tylko smutny, nie?
No. <laughs> Ale nie, ale ogólnie no to mi się blokuje mi się wajcha z podnośnika i jest taki dziwny wtedy dźwięk, że wiesz, podnośnik się podnosi i on się minimalnie się podnosi, ale no się tak prawie w ogóle nie podnosi.
Potem ta pompa tam.
Aha, a ja chciałem wam powiedzieć, że no
No i
Mikser u mnie chodzi.
delikatnie możecie mnie tak słabo widzieć teraz na kamerze, ponieważ, ale burza mam za oknem. <laughs>
Serio?
wtedy
Napierdala deszczem i ciemno się zrobiło i no tak mnie słabo widać trochę w kamerze.
A u mnie teraz wiatr wieje, tak mocno. Bo jak widzę wiatrak, to chodzi jak głupi.
Jaki wiatrak?
No ten wiatrak, takie wiatraki, co stoją na tych polach, co prąd produkują.
Ten elektryczne?
Tak.
Pokaż wiatrak. Wyślij zdjęcie wiatraka.
Dobra. Ale to później, bo mi się nie chce wstać.
pokaż wiatraka śmierdziela.
<laughs>
Tobie kaczor nie.
Spoko cygana śmierdziela, no nie?
Ej, ale właśnie dokończę moją myśl o podnośniku zacinającym się. No to raz tak sobie wyjeżdżam z bruzdy, jak patrzę, no zaczął się podnosić, nie? I ciągle był ten dźwięk, że się podnosi, bo pompę słychać bardzo mocno. I nagle się obraca, wyjeżdżam z bruzdy, nie?
Ona musi być w bardzo dobrym stanie, ta pompa.
Obracam się za siebie i tak przejechałem z 10 metrów z opuszczonym minimalnie pługiem po ziemi.
Amator.
Dokładnie.
Jak to się te mody pobiera?
Spajki, proszę nie wypowiadaj się na tematy, o których nie masz pojęcia.
No, masz główne menu.
Wchodzisz w
No.
No i pobierz modyfikacje.
modyfikacje, najnowsze, wchodzisz w to, co masz napisane, taką jedyneczkę, klikasz, instaluj, klikasz, instaluj, klikasz, instaluj i tak po
Najnowsze.
A, dobra.
kolei.
Nie za dużo na dzisiaj tego grania?
Poczekaj sobą tam na końcu. Jeśli byś mógł. Sobon, poczekaj na końcu, dobrze?
W ogóle, Spajki, wrzucisz na kanał tego wczorajszego bardzo udanego
Sobon!
No już jest.
live'a? Już jest?
No.
No to widzisz, ani nie zauważyłem.
Sobon! Poczekaj, kurw! Nie słucha się mnie. Dzięki serdeczne za odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę, zajrzyjcie do chłopaczków. I cześć, trzymajcie się cieplutko. Na razie!